Od pewnego czasu spożywam kolagen, to jest nowe opakowanie, także jak się robi dużo kilometrów i w pewnym wieku również trzeba kolagen spożywać. Także najpierw piję kolagen, a potem kawkę. Taką miareczkę daje się na jeden kubek wody. Poranna kawka. I kto jest na kolanach? O, on też kawę pije. <laughs> Dzień dobry. To jest, moi drodzy, powód, dlaczego lubię wychodzić na zewnątrz rano. Mega, co? 12 stopni Celsjusza dzisiaj jest. Hopsasa, hopsasa. Rusz tę dupę z fotela. <laughs> Zauważyłam ostatnio, że bardzo dużo ludzi zaczyna biegać i też bardzo szybko ci ludzie odpadają. Znikają. Jak się pojawiają szybko, tak szybko znikają. I dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak szybko odpadają? <laughs> Prosta sprawa. Bieganie nie jest dla wszystkich. I nie każdemu będzie się to podobało i nie każdemu będzie to sprawiało przyjemność. Więc jeżeli nie chcesz biegać, a chcesz bardzo podobnie gubić tkankę tłuszczową, to rozwiązanie jest tylko jedno. Jak idziesz na spacer, idziesz pomału, robisz kilka ileś tam kilometrów, to po prostu zamiast iść pomału, zacznij iść szybkim marszem. Będziesz bardzo podobnie gubić tkankę tłuszczową, tak jak przy bieganiu. I tyle. Nie musisz biegać, nie musisz męczyć stawów, jeżeli ci to nie odpowiada. Także nie ma za co. A żeby Wam pokazać, o co mi chodzi z tym szybkim chodzeniem. Oficjalnie mogę powiedzieć, że już robię po 10 kilometrów ponad. I tu się zatrzymajmy. Jeżeli robisz średnie tempo, utrzymujesz się w 12 minutach na kilometr. Jeżeli chcesz robić bardzo szybkie tempo, to musisz się utrzymywać tak w 11 minutach lub 10 minutach na kilometr. Jezu, jaka jest patelnia, jak jest gorąco teraz. Rano było z 12 stopni Celsjusza, a teraz jest chyba z 25. Jak widzicie, wracam do domu. Pierwsze, co zrobiłam, wparowałam do domu i woda. Woda, ludzie, dobra, robię sobie śniadanie, już Wam pokazuję co. Gdy tak już mnie kot woła. Domowy chlebek z masłem, parówki i majonez. Jak widzicie, moja dieta jest taka, że jadam wszystko, tylko po prostu z umiarem, no i oczywiście z głową. Dobra, idę jeść. Tu mam duszoną polędwicę, którą robiłam wczoraj w wolnowarze. Do tej polędwicy będzie sosik właśnie, który powstał podczas robienia mięsa. Do tego będzie brązowy ryż.
I mizeria. No i tak to wyglądało. Tak wyglądał mój dzisiejszy obiad. Po obiedzie oczywiście woda i nie tylko po obiedzie, tylko w ciągu dnia też tę wodę piję, także nie mam z tym problemu. Ale mówię o tym, ponieważ jeżeli będziecie chcieli spożywać kolagen, tak jak ja zaczęłam, to tym bardziej niezbędne jest picie właśnie wody. Po prostu zwiększa to skuteczność kolagenu w organizmie. Także poczytajcie sobie na ten temat i tyle. Jest po 6, więc zjadłam sobie teraz trochę wiśni z wczorajszego kompotu, które mi zostały. Trzymałam je w lodówce. Kolacji jeść nie będę, bo nie jestem głodna. Jak ty wytrzymasz bez kolacji? O tak, jak się pije dużo wody, to się jeść tak strasznie nie chce. Polecam.